Kolejny domek Edgefield. Lecimy. Lecimy, nie śpimy. Jest to gierka pochodząca z live'a, także pamiętajcie o subskrypcji i lajkach.
Look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Miłego oglądania. No i teraz wszystkiego jest po jednym.
No report this time. Be careful. You're going in blind.
Jedna latareczka starczy. Edward Shipman. Statek. Człowiek statek. <laughs> Dobra, Sanity below tego i zdjęcie ducha. Spoko. Jaki cursed object? Nie ma kart, czyli dobrze, nie ma pozytywki. No, na razie w sumie nic nie ma. Drzwi są otwarte. Czy będzie Ouija? Jest Ouija! O. Where are you? Where are you? Are you here? Aha. Are you here? O! Ja pierdolę! Dobra, czyli jest tutaj. Goodbye. Jezu. EMF 5. Dobra, nara. Ja pierdykam, ludzie. Zawał. EMF 5. Dobra, duch mi powiedział, że jest wkurwiony. Nie, co to jest? Co to było? To było... O. Nie, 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 hide and seek nie. Ja trzasnąłem jakiegoś panic photo, nie? No, tutaj ducha. Jak we mnie się zrespił. Kurde, ale... Bo ja dziś czytałem, że po prostu dwa razy się pyta ducha to samo pytanie, żeby EMF 5 wyskoczył, jeśli jest, nie? No i wyskoczył, ale duch napisał, że jest wściekły. O, dobra. Zanieśmy sobie tam smudge'a. Jednego, drugiego. Bo ja się zesram.
Dobra, duch jest wkurwiony. <laughs> O, dobra, krzyże, żeby hancił. Niech nie było hanciora. Pyk. Zapal to światło tutaj, bo się boję. Chłop nożami tutaj rzucał normalnie. Kubkiem, tym. Pierdzielony. Dobra. Znośmy itemki. Uff. Ej, ale przyznam wam szczerze, że dawno się tak nie zesrałem jak teraz. Ja 5 fotek trzasnąłem już? Tak. Dobra, masz tu jedno pismo, masz tu drugie. Napisz mi coś albo nie pisz w ogóle. Nie, ale po tej sytuacji to mam... <laughs> Jedyne co mam ochotę, to wsiąść do wana i odjechać. Boże, trzęsę się cały. Co ja chcę? Aparat drugi. Trzeba sobie poznosić wszystkie itemy. O. O? O, fuck. O ile ten duch w ogóle tutaj jest? Dalej. Kusi mnie wziąć OJ i spytać jeszcze raz. Ale... <laughs> Nie wiem, czy to będzie najlepszy i najmądrzejszy pomysł. Biorąc pod uwagę, że poprzednio odpowiedział mi po prostu, że jest zły. Dobra, dajcie mi te rzeczy. Sól, sól. Chodź tu, latarynko. Będzie trzeba z nim zagadać. A nie wiem, czy ja sobie nie osmadżuję tego pokoju po prostu na zaś. Zobaczymy. To chciałem, to chciałem. To jeszcze chciałem. Wezmę smudge'a w razie co. Smudżuj mu pokój. Duchu, nie resp się. Kurde, on tu... Are you here? O nie. Goodbye.
What the fuck? Where are you? Where are you? Szafkę otworzył. Goodbye. Dobra, sprawdzimy to w inny sposób. Pierdolony. To jest jumpscare odcinek, kurwa. Boli mnie. Boli mnie. Pierdzielony. No znowu, znowu. Tylko gdzie on mi teraz szafkę otworzył? Are you here? Goodbye. I not. W garażu. W garażu jak nic. No ale zostaw tą kamerę. Weź ją. Boże. No to musi być tutaj. Jak ducha tutaj nie ma, to nie wiem gdzie. Trzeba wziąć oczy jeszcze raz zapytać, ale idę pilsa zabrać. O, w dupę. Jest w garażu. To jest psychiczny investigate jakiś. O! Zapal to światło.
Are you here? Goodbye. Dobra, jest tu duch. Jest tu duch. Dobra, Ouija, wypieprzaj. Aha. Krucyfuks się tam pali. Nie. Znaczy... Dobra, ryzykuję na fingerprinty, nie? Nie ma fingerprintów. Czy termometr jest spoko, jeśli się nie wie kompletnie, gdzie może być duch? To ci powiem, przyznam ci rację. Dobra, weź tutaj duchu, masz. Dawaj mi to, daj mi to, ten krzyż się tu pali. Czy to nie będą jakieś twinsy? Kurwiony duch. Dobra, EMF-ik, chodź. Ty chodź. Masz tutaj. Chociaż EMF się nie przyda, bo już wiemy, że jest EMF 5. Projektor widziałem. Chyba. Are you here? Are you close? Are you friend? Dobra, I'm here. Twinsy. Patrz, twinsy mogą być, ale twinsy by miały freezing tempsy. O? Czym on rzucił? Tym. Can you step in the salt? Can you do it for me? Can you step in the salt?
Kurde, to, że tam ten krucyfiks się pali, nie? To mi sprawia wrażenie, że Twins... O. Proszę bardzo. Poziom? No prawie ten najtrudniejszy. Bo najtrudniejszy jest ten, jak oglądam u tego tam typa, co się nazywa Insym, to on mówi, że generalnie nie opłaca się samemu grać na najwyższym poziomie trudności, tylko... Kurde. Tylko na profesjonalnym lepiej. Czy to jest freezing? Nie ma freezingu, ale rzucił książką. Sprawdźmy sobie jeszcze obecność orbów. Orbów tutaj? Ja wiem, poziom koszmar i wtedy duch sobie często zmienia pokój, nie? Ale to już jest trochę hardcore samemu. Na koszmarze. Czy tutaj coś? No duch tak jakby już nie daje o sobie nic znać. Tak, zmienia pokoje, ale rzadziej. No freezingu nie ma. Orbów też nie ma. Can you step in the salt? Ale patrz, nie wchodzi mi w sól. W Wraith. Bo widziałem tu projektor wcześniej. To może być Wraithik, moim zdaniem. Nie wiem. Idę poszukać kości. Pogaszę tu światła, bo żeby prąd mi nie wywalił. Szukamy kostki i walimy to zdjęcie ducha, bo to jest po prostu już i tak hardkorowy investigate, że to jest po prostu no... No, mamy kręgosłup.
Powiem tak, duch się objawił. Nie, no ale co, termometr w łapę, no teraz to już nie. Duch na pewno tam jest, bo rzuca wszystkim, nie? A Wraith ma tą abilitkę, że on na 100% nie wejdzie już w ten, w sól. A on mi nie wszedł, a tam jest rozsypany. Więc dedukując, uważam, że to jest Wraith i kończę tego investigate'a. Jeśli to nie jest Wraith, a na przykład jakieś twinsy, to się zdziwię. Chociaż ten krzyż tam palący się, no to dziwnie by było. Wraith, no.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Trafiłem. Ale naprawdę to był najbardziej przerażający duch, na jakiego grałem od jakiegoś, kurde, długiego czasu. To jest... O.